Nie muszę czekać na idealne warunki, by poczuć spokój. On mieszka we mnie, gotowy, by po niego sięgnąć. Witajcie, moi drodzy, w czwartek. Kto by pomyślał, że to już niedługo kończy się ten tydzień. A teraz powtarzajcie wraz ze mną słowa dzisiejszej afirmacji. Nawet pośród chaosu odnajduję ciszę. Spokój to moja decyzja. Nie muszę wszystkiego kontrolować, by być bezpiecznym. Uwalniam napięcia, przyjmuję lekkość. Cisza jest moim wyborem, nie okolicznością. Wybieram spokój nie dlatego, że świat się uspokoił, tylko dlatego, że ja tego potrzebuję. Zajrzyjcie proszę na naszą stronę internetową, przeczytajcie wpis na blogu, poczujcie wsparcie i koniecznie zostawcie swój komentarz. Wasza obecność ma znaczenie. Niech ten dzień przyniesie Wam ciszę, którą sam, sami sobie obiecujecie. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Podzielcie się tym nagraniem z kimś, kto potrzebuje chwili oddechu. Życzę Wam wspaniałego czwartku. Jeśli uznacie, że moje afirmacje są wartościowe, weźcie pod uwagę wsparcie naszej telewizji poprzez wpłatę darowizny. Nasze koszty są naprawdę wysokie. Dzielimy się z Wami naszym doświadczeniem. Zapraszam Was serdecznie już jutro o siódmej na kolejną dawkę porannej afirmacji. Mówił do Was Marek Zadęcki.